Witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie w trzecim odcinku serii IVEL Electronics poleca. Cieszę się, że znów możemy się spotkać. Dziś przygotowałam dla Was coś naprawdę ciekawego. Przyjrzymy się bliżej zestawowi do monitoringu od HiLook by Hikvision, marki, która łączy niezawodność z przystępną ceną. Zostańcie ze mną, bo będzie konkretniej na temat. Zapraszam. W zestawie, który dziś prezentuję, znajdziecie wszystko, czego potrzeba, by uruchomić kompletny system monitoringu. Co dokładnie zawiera? Cztery tubowe kamery ośmiomegapikselowe I P Cam B osiem trzydzieści D L, rejestrator sieciowy z wbudowanym switchem P O E, dysk twardy Toshiba S trzysta dwa terabajty, dwadzieścia metrów przewodu U T P kategorii pięć E, komplet złączy, naklejka uwaga obiekt monitorowany. W kolejnej części filmu przyjrzymy się bliżej każdemu elementowi zestawu. Zaczniemy od czterech kamer, które odgrywają tu kluczową rolę. ośmiomegapikselowa kamera. Co to znaczy w praktyce? Obraz jest naprawdę szczegółowy. Spokojnie można rozpoznać twarz, odczytać tablicę rejestracyjną czy zauważyć drobne detale na posesji. Dla porównania cztery K to cztery razy więcej niż standardowe Full H D. Konstrukcja tubowa sprawia, że te kamery świetnie sprawdzają się na zewnątrz. Mają klasę szczelności I P sześćdziesiąt siedem, więc nie straszny im deszcz, śnieg czy kurz. Mogą pracować cały rok niezależnie od pogody. Warto wspomnieć o funkcji Smart Hybrid Light. Te kamery są wyposażone w dwa tryby oświetlenia: podczerwień i światło białe. Standardowo w nocy działa tryb I R, czyli podczerwień. Obraz jest czarno-biały, ale nadal bardzo czytelny. Natomiast gdy kamera wykryje ruch, na przykład człowieka wchodzącego na posesję, może automatycznie przełączyć się na tryb światła białego. Dzięki temu mamy kolorowy obraz również w nocy, co może się przydać przy identyfikacji szczegółów. Ten błysk światła może działać też jako odstraszacz. Ktoś wchodzi na teren, nagle zapala się światło, a kamera rejestruje wszystko w kolorze. Prosto, skutecznie i bez potrzeby montowania dodatkowych reflektorów. Zasięg? trzydzieści metrów na spokojnie wystarcza do obserwacji całego podwórka, bramy czy parkingu. A montaż? Bardzo prosty. Każda kamera działa w technologii P O E, czyli do działania wystarczy jeden przewód. Ten sam kabel zasila kamerę i przesyła obraz. Nie trzeba kombinować z dodatkowymi zasilaczami. Kamery zostały wyposażone w zaawansowany system detekcji ruchu oparty na algorytmach rozpoznawania sylwetek ludzkich oraz pojazdów, co znacząco redukuje liczbę fałszywych alarmów i zwiększa skuteczność monitoringu. Przechodzimy teraz do rejestratora, czyli urządzenia, które spina system w całość i zapisuje obraz z kamer. W zestawie mamy sieciowy rejestrator, który obsługuje do czterech kamer I P o maksymalnej rozdzielczości osiem megapikseli. Co ważne, ten model ma wbudowany switch P O E, czyli każdą kamerę podłączamy bezpośrednio do rejestratora jednym przewodem. Dzięki temu nie musimy korzystać z zewnętrznych switchy ani szukać dodatkowego zasilania. Wszystko jest już tutaj, gotowe do pracy.
Interfejs jest prosty i przejrzysty, a wszystko obsłużymy z poziomu myszki lub aplikacji Hik-Connect. Dostęp zdalny pozwala podglądać obraz z kamer z dowolnego miejsca. Wystarczy telefon bądź komputer z internetem. Do tego oczywiście możemy ustawić nagrywanie na detekcję ruchu, harmonogram, a nawet korzystać z inteligentnych funkcji, o których mówiłam wcześniej. Wszystko zależy od tego, jak chcemy skonfigurować system. Podsumowując, mały, ale funkcjonalny rejestrator z P O E, prosty w obsłudze i gotowy do działania zaraz po podłączeniu. Skoro mamy już rejestrator, to oczywiście potrzebujemy miejsca na zapis nagrań. I tutaj w zestawie mamy dysk twardy Toshiba S trzysta o pojemności dwóch terabajtów. To nie jest zwykły dysk komputerowy. To model z serii Surveillance, czyli specjalnie zaprojektowany do pracy w systemach monitoringu. Co to oznacza? Jest przystosowany do pracy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Toshiba S trzysta to także dłuższa żywotność, bo tego typu dyski muszą znosić ciągły zapis dużej ilości danych. Dla użytkownika oznacza to po prostu większą niezawodność i spokój, że nagrania będą bezpieczne. Pojemność dwa terabajty w zupełności wystarcza, by przechowywać nagrania z czterech kamer nawet kilkanaście dni. Na koniec kilka praktycznych dodatków, które dopełniają cały zestaw. W komplecie znajdziecie dwadzieścia metrów przewodu U T P kategorii pięć E. To standardowy kabel sieciowy, którym podłączymy kamery do rejestratora z funkcją P O E. Dzięki temu montaż jest szybki i nie wymaga kombinowania z dodatkowymi zasilaczami. Jest też komplet złączy, więc nie musicie niczego dobierać na własną rękę. Wszystko, co potrzebne do uruchomienia systemu, już tu jest. I na koniec naklejka. Uwaga, obiekt monitorowany. Niby drobiazg, ale pełni ważną funkcję. Informuje i odstrasza. Często zanim ktokolwiek zdąży zbliżyć się do posesji. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny i rozwiał wszelkie wątpliwości co do zestawu HiLook by Hikvision. Jeśli macie pytania, piszcie śmiało w komentarzach albo odezwijcie się do nas przez nasze media społecznościowe. Jesteśmy na Facebooku i Instagramie. Linki znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Tam też czeka bezpośredni link do zestawu, który dziś omawialiśmy. Możecie od razu sprawdzić cenę, dostępność i złożyć zamówienie. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, zostawienia łapki w górę, no i koniecznie włączcie dzwoneczek, jeśli oglądacie to na YouTube, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z serii IVEL Electronics poleca. Do zobaczenia w następnym materiale.